A tu apartamencik, pierwsze piętro z windą, gotowy do wynajmu, z klimatyzacją. Salonik, już ma licencję na wynajem. Ładnie przy-, przygotowany, z łóżeczkami. Sypialnia z dwoma łóżeczkami kolejna. Trzecia sypialnia z łożem małżeńskim. Bardzo ładnie zrobione. Kuchnia. Tu mamy akurat gazową z piekarnikiem. I to mieszkanko można kupić za czterdzieści trzy tysiące euro. Centrum Gandii, blisko do Paseo. I łazieneczka z wanną. Proszę bardzo. Pierwsze piętro z windą. Około siedemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Winda. Porządna instalacja elektryczna. Gotowe do wprowadzenia lub do wynajmu, jak to woli. Czekam na zapytania, oferty. I to z balkonikiem. czterdzieści trzy tysiące.